A dobrze, spróbujemy nagrać. Dobrze, proszę Państwa, cyraneczka w całej okazałości. Mam nadzieję, że ją dobrze widać. Piękna. Tak, teraz drugi profil. Świetnie. Dobrze. Tak. Nie wiem, czy uda mi się podejść bliżej, ale jeżeli nie, to trudno. O, gdzieś tam w tle słyszę dzięcioła, ale nie mogę skierować aparatu. No, proszę nie atakować cyraneczki. A tutaj mamy kormoranka. Odpoczywa. No i spróbuję jeszcze znaleźć nurogęś tutaj. Gdzieś tutaj jest.